Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na bardzo ważnym wydarzeniu dla sektora IT. Możliwości i Rozwój. Organizowane spotkanie przez firmę AB, największego dystrybutora aktualnie w Polsce. Firma ASUS, a dokładnie ASUS Commercial, znajduje tutaj się z bardzo ważnego powodu. Jest to dla nas idealne miejsce i najwłaściwsze miejsce do budowania relacji z partnerami. My jako ASUS Commercial pracujemy w 100% z kanałem partnerskim, dlatego tego typu spotkania dają możliwość nie tylko zaprezentowania naszych rozwiązań, które są dla niektórych partnerów zupełnie nowe, bo należy pamiętać, że jako brand komercyjny rozwijamy się dopiero od 2 lat, ale jest to dla nas bardzo duża szansa pozyskania nowych kontaktów, pokazania oferty i porozmawiania o tym, co możemy zaproponować. A zaproponować możemy dużo. Nie tylko adresujemy dużych integratorów, ale poprzez ofertę, którą aktualnie mamy, bardzo zależy nam na rozwoju rynku SMB, a poprzez to partnerów regionalnych, mniejszych, regionalnych integratorów. No i to miejsce i to wydarzenie organizowane przez AB co roku jest dla nas strategicznie ważne i w nim zawsze uczestniczymy. Dlaczego też tak się dzieje? No naszym core biznesem, tak jak powiedziałem, to jest kanał partnerski i znając swoje miejsce w szeregu jako czwarta siła komercyjna na tym rynku, jako ASUS Commercial, jednocześnie bardzo mocno zabiegamy o uwagę partnera każdego. Budujemy bardzo mocno kanał partnerski komercyjny. Wydaje mi się, że powiem to, co jest aktualnie widoczne. Jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem partnerskim i alternatywą do pozostałych brandów, bo jesteśmy alternatywą, bo jesteśmy w porównaniu do pozostałych naszych szanownych kolegów, tak jak powiedziałem, dość niedawno na rynku. Oznacza to, że z nami każdy partner może rozpocząć od nowa współpracę i to przyciąga rzeszę resellerów. I jeżeli popatrzymy na dynamikę wzrostu, myślę, że nie za wiele pomylę się, jeżeli powiem, że mamy aktualnie najszybszą i największą dynamikę wzrostu. To nie znaczy, że mamy najszerszy kanał partnerski, Ze względu chociażby na czasokres, w którym istniejemy na tym rynku, ale na pewno procentowo przyciągamy najwięcej partnerów. No dobrze, powiedziałem wiele na temat rynku SMB i na temat tego, że bardzo nam zależy na współpracy i wyciągamy ręce do każdego partnera, bo na tym chcemy budować biznes, a poprzez to impreza Możliwości i Rozwój daje nam szansę na spotkanie się z bardzo dużą rzeszą partnerów w jednym miejscu jednego dnia. Zaprezentowania również rozwiązań na naszym stoisku, na które zawsze zapraszam. Jednakże nie możemy zapomnieć o tym, że w rynku komercyjnym PC bardzo mocno jesteśmy widoczni w segmencie edukacyjnym, ale nasza praca z partnerami, lokalnymi integratorami, a także dużymi integratorami owocuje także tym, że ilość przetargów, w których jesteśmy widoczni, publicznych i które wygrywamy, jest coraz większa z rok do roku. Oczywiście możemy powiedzieć, że to jest zapał, chęć, energia bardzo doświadczonej grupy osób, która postanowiła stworzyć ten brand. Mówię o oczywiście ASUS Commercial, a nie o samym Asusie. Olbrzymie doświadczenie zespołu. No ale oczywiście to olbrzymie doświadczenie zespołu musi znaleźć grunt do tego, aby ktoś, czyli partner, chciał z nami pójść do jakiegoś przetargu. No i poprzez ofertę, poprzez otwartość na partnerów, poprzez chęć współpracy z partnerem mamy taki mariaż, który pozwala nam coraz więcej, coraz więcej adresować przetargów publicznych i tak jak powiedziałem, bardzo ważny dla nas w obrębie tego rynku public jest segment edukacyjny. Podkreślając i podsumowując to wszystko, chcemy być i jesteśmy, myślę, coraz bardziej widoczni w poszczególnych segmentach kanałowych. Dystrybucja oczywiście jest dla nas bardzo ważna, dlatego jesteśmy tu i teraz. AB jest dla nas bardzo ważnym dystrybutorem, jednym z wiodących. Idąc dalej, staramy się bardzo szeroko adresować kanał, a może najszerzej ze wszystkich producentów, zaczynając od bardzo małego resellera gdzieś tam w małej miejscowości, kończąc na olbrzymim integratorze, którego mamy tutaj gdzieś w dużym mieście w Warszawie. Mamy program partnerski, mamy narzędzia, które dorównują narzędziom naszych konkurentów, a na pewno ułatwiają współpracę nam z partnerami i vice versa. Tak więc mamy gotowe wszelkie możliwości i wszelkie narzędzia i programy, które pozwolą w sposób gładki, przyjemny tworzyć wspólny biznes pomiędzy ASUS Commercial i resellerami. Moje serdeczne podziękowania także i w tym roku, jak i w każdych innych za zaproszenie nas, możliwość uczestnictwa, możliwość zaprezentowania sprzętu na stoisku, które mamy tutaj otworzone i przygotowane dla partnerów.